Znowu to zrobił. Trzy weta Karola Nawrockiego, posłuchaj i napisz, co o tym myślisz.
Zdecydowałem o trzech ustawowych wetach. Ustawa wdrażająca tzw. DSA, Digital Services Act, czyli unijne rozporządzenie o usługach cyfrowych, w założeniu miała chronić obywateli, w szczególności dzieci. Doklejono przepisy, które są nie do obrony i po prostu szkodzą. Wprowadzono rozwiązanie absurdalne. Sytuacja, w której o tym, co wolno w internecie, decyduje urzędnik podległy rządowi, na to zgody być nie może. Państwo ma wolność gwarantować, a nie reglamentować. Drugie weto dotyczy ustawy o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju NCBR. To weto można zawrzeć w jednym zdaniu. Nauka dla naukowców, nie dla polityków. Nie mogę podpisać ustawy, która zamienia badania naukowe w narzędzie politycznej kontroli. Trzecie weto dotyczy rynku ubezpieczeń. To ustawa, która wzmacnia duże korporacje kosztem obywateli. Wystarczy przeoczony SMS, e-mail czy komunikat w aplikacji, by człowiek mógł stracić prawo do odszkodowania. Polacy nie dadzą sobie odebrać wolności. Jako prezydent nigdy na to nie pozwolę. Dlatego mówię weto.